Obczaj w ogóle, że Creaking akurat jest moim sojusznikiem, to znaczy w sensie on służy dla mnie jako tarcza tutaj. Przed szkieletem, nie? Mega, co? O. Się mały pcha. Rozpierdolę Kidosa. I tamten z żelazną zbroją, zoba. Zombiak. No już tam był. Nie wiem, czy było widać, chyba było. Widzicie, Creaking może naprawdę być sojusznikiem albo wrogiem. Albo go użyć jako tarczy przed projectilami, albo swarmem mobów, o ile wystarczająco creakingów będzie. Albo będzie twoim wrogiem, którego będziesz chciał się pozbyć i zniszczyć serca, albo będzie twoim dostawcą żywicy tak zwanej, czyli wiecie, resin. Więc decyzja należy do was, bo ja nie mogę za was decydować.